Co roku w Polsce pod załamanym lodem giną ludzie. Każde wejście na taflę jest ryzykowne. Pokrywa lodowa nawet przy bardzo niskich temperaturach w różnych miejscach ma różną grubość, a wyjście z lodowatej wody jest bardzo trudne nawet dla osoby dobrze pływającej. Jeśli załamie się pod tobą lód, natychmiast wołaj o pomoc. Nie wykonuj gwałtownych ruchów i spróbuj wydostać się na lód w kierunku, z którego przyszedłeś. Jeżeli lód załamuje się przed tobą, przesuwaj się w kierunku, z którego nadszedłeś, załamując przed sobą lód tak daleko, jak będzie to możliwe. Gdy lód nie będzie się już załamywał, wydostań się na niego. Po lodzie poruszaj się czołgając, a kiedy tafla lodu będzie robiła się coraz grubsza, przemieszczaj się na czworakach. Po wydostaniu się na ląd znajdź ciepłe schronienie najszybciej jak to możliwe. Pamiętaj, że jeżeli nie możesz wydostać się na lód, wołaj o pomoc i staraj się nie ruszać. Ograniczysz w ten sposób utratę ciepła z organizmu. Zapamiętaj, w czasie przebywania na lodzie, z chwilą usłyszenia trzasków czy zauważenia pęknięć, bezzwłocznie zatrzymaj się i bardzo spokojnie, bez paniki wycofaj się na przebytą wcześniej trasę i natychmiast zejdź z lodu. Kiedy zauważysz osobę, pod którą załamał się lód, natychmiast wezwij pomoc. Odpowiednie służby są wyposażone w sprzęt, który zapewnia bezpieczeństwo tonącemu i ratownikom. Nie wchodź na lód, ponieważ jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że pod tobą również się załamie.
Jeżeli mamy pod ręką, nie wiem, jakąś smycz, gałąź, próbować podejść, natomiast nie podchodzić bezpośrednio do, do takiej osoby. Można rzucić ubranie, żeby zachować jakąś odległość. Dodatkowo nie idziemy w pozycji wyprostowanej po lodzie, tylko na czworaka albo czołgamy się po lodzie, żeby ta powierzchnia styku z lodem, a co za tym idzie obciążenie na centymetr kwadratowy było jak najmniejsze. No, wychłodzenie organizmu będzie następowało bardzo szybko. To też zależy od osoby, jak jest ubrana, że tak powiem, jaka powierzchnia tłuszczowa też jest, jak się zachowuje w tej wodzie. Jeżeli będzie wykonywać gwałtowne ruchy, próbować za wszelką cenę się wydostać, a więc ta hipotermia będzie postępowała znacznie szybciej niż osoba, która spokojnie by zachowywała się w tej wodzie.
Do wszystkich widzów apelujemy o odpowiedzialne spędzanie czasu nad wodą.